Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz Kaczmarek. Witam Was na moim kanale, gdzie zagłębiamy się w tajniki budowy, naprawy i eksploatacji silników samochodowych. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak dbać o silnik i rozwiązywać techniczne problemy, to trafiłeś we właściwe miejsce. Pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał i być na bieżąco z nowymi filmami. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Skoda to szwedzki producent samochodów i jednostek napędowych, który jest częścią koncernu Volkswagen. Przez długi czas Skoda miała w swoim arsenale tylko sedany i kombi, ale w 2017 roku firma wypuściła jednocześnie dwa crossovery, które od razu pokochali kierowcy. Dane techniczne. Skoda Kodiag w przeciwieństwie do swojego młodszego odpowiednika otrzymała dość szeroki wybór jednostek napędowych, zarówno benzynowych, jak i wysokoprężnych. Pojazd wyposażony jest w standardowe silniki VAG. W wersjach benzynowych kierowca może otrzymać silniki o pojemności 1,4 i 2,0 litra o mocy 200 do 320 km. Rozważmy charakterystykę silników benzynowych: moment obrotowy, Nm/min, prędkość maksymalna km na godzinę, przyspieszenie 0 do 100 km na godzinę, zużycie paliwa, L/100 km, masa własna kilogramy, masa maksymalna kilogramy. Wersja z silnikiem wysokoprężnym oferuje 2,0 litrowy silnik o mocy 150 i 190 koni mechanicznych. Silnik Skody Kodiag. Rozważmy charakterystykę silników wysokoprężnych. Moment obrotowy, Nm/min, prędkość maksymalna km na godzinę, przyspieszenie 0 do 100 km na godzinę, zużycie paliwa, L/100 km, masa własna kilogramy, masa maksymalna kilogramy, konserwacja. Konserwacja silników Skoda Kodiag jest przeprowadzana standardowo, podobnie jak w przypadku wszystkich jednostek napędowych serii VAG. Główne gatunki oleju silnikowego to 5W30 i 5W40. Jaka ilość oleju jest potrzebna do wymiany? W silniku 1.4 właściciel musi wlać 4 litry środka smarnego, w 2.0 do wymiany potrzebne będzie 4,7 litra, a w silnikach wysokoprężnych warto wlać 4,2 litra środka smarnego. Silnik Skoda Kodiag. Usterki i naprawy. Wraz z rozpoczęciem sprzedaży i eksploatacji nie wiadomo jeszcze, jakie nieprzyjemne chwile czekają kierowców. Z całą pewnością można stwierdzić, że jeśli firma nie zmieniła kursu, to specjalnych problemów nie wykryje, a małe smugi z uszczelek lub naprawy liniowe można wykonać samodzielnie, bez większych kłopotów. Podsumowanie. Skoda Kodiag ma dość szeroką gamę jednostek napędowych, które przypadną do gustu każdemu kierowcy. Serwis silników odbywa się dość prosto, ale naprawa będzie musiała zostać przeprowadzona w serwisie samochodowym.